Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przypadkowe osoby są na moim kanale, które subskrybują mój kanał, dlatego jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to klikajcie suba i możecie się pojawić tutaj również za mną w kolejnych materiałach. My zaczynamy, słuchajcie, Anglią na PO, a wpadajcie na Instagramy i obserwujcie, bo tutaj właśnie u nas się sporo dzieje, także wbijajcie, a my zaczynamy Trentem. Let's go! A zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, moi drodzy, to partnerem dzisiejszego materiału jest Instant Gaming i właśnie tam znajdziecie przecenione gierki nawet do minus 85% z uwagi na to, że trwa totalne Eldorado. No i nawet do 85% można znaleźć przecenione gierki, czy to GTA, czy karty do PlayStation Store, czy Game Passy do Xboxa, czy Football Manager, czy NBA 2K24, także pełno tutaj przecenionych gierek możecie znaleźć. No i oczywiście też FC Pointsy do EA FC, także w zależności czy gracie na Xboxie, czy PC-cie, to pełno takich opcji macie. No a jeżeli chodzi o Playkę, no to wiadomo, standardowo mamy tutaj takie doładowania, przykładowo kupując doładowanie za 200 zł, płacicie 173,06, także naprawdę spoko oferta. Ponadto mamy, słuchajcie, giveawaya na dowolnie wybraną gierkę przez Was, także wystarczy wejść w linka poniżej filmiku, kliknąć weź udział i już bierzecie udział i to tyle tak naprawdę. No i pamiętajcie, że na instancie można już płacić blikiem i jest wiele form płatności. Też nie ma znaczenia, gdzie mieszkacie, czy w Polsce, czy za granicą, koniecznie wbijajcie i pamiętajcie o moim reflinku, bo dzięki temu też mi pomagacie. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie tego filmiku. Dobra, i teraz, moi drodzy, mamy paczkę z Totsem 90+, no i potem jeszcze ta nowa 92+. Tam podobno nawet ikony mogą polecieć, a tutaj, ojejku, chyba bez historii. Bez historii, bo jest Brobbey. Niestety, niestety. Nie wygląda to dobrze. No dobra, niech będzie ten Brobbey. Tururum, tururum. No i teraz słuchajcie, ta nowa, fajna paczuszka 92+. I sprawdzamy, co tutaj może polecieć. Portugalia, SO, szukam w głowie. City, czy Ruben Dias ma kartę? O, bratku, o bratku, o bratku. Ruben Dias. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Tutaj dostaję na ucho z reżyserki, że to jest karta warta 2 miliony coinsów. No i teraz, moi drodzy, naprzód Portugalia. Jak to jest z tymi upgrade'ami u Bruno? Karta wygrywa jeden mecz. A Portugalia jak wygra, to u siebie właśnie trafiłem. O, ale on dostanie upgrade'ów. Matko jedyna, niech ta Portugalia wygra. No ale muszę, no bo tym Bisakiem po ewolucji tak się gra, że on jest nie do zmiany. Ferdinand jest super, ale kurczę, no muszę. Ja pierdzielę, sorry, Rio. Okej, moi drodzy, my przechodzimy do nagród za FC, proszę państwa. Dograliśmy do 14 winku, 14 winów udało się wbić. No i teraz sprawdzimy, co ciekawego nam tutaj poleci. Zaczynamy, słuchajcie, od Euro 84+. No i jak na ten moment mamy, słuchajcie, 85 overall. Po tym mamy panią Pop 88. No i jako trzeci piczek mamy, proszę państwa, Parejo, więc piczki wyśmienite jak na ten etap gry. No a teraz co najważniejsze, Erling Haaland! O! Let's go! <laughs> Co jest? Chciałem Haalanda, mam Haalanda! 3 sekundy przed otwarciem, ale jaja! Ale jaja! <laughs> Ale nie! Woo! Let's go! Let's go! Let's go! O, ustawione. No, mnie EA akurat nie wysyła niestety za granicę. Ja nie mam współpracy z EA, Damian. Ale dymy. Tak go chciałem trafić. Kurde. Oni zmuszają mnie, żeby grać więcej i dłużej. No ale i to jest też zła informacja, widzowie, bo Erling Haaland będzie musiał wjechać za Nazario. Ale zobaczmy, co w drugim piku. Ale ja nie wiem, co ja chcę. James 97. Nieprawdopodobne. No dobra, niech będzie. O stary. No dobra, my już jesteśmy spełnieni. Ja pierdzielę. No i dobra, teraz, moi drodzy, jeszcze 4 paczki za to FC, paczka za 100 tysięcy, od tego zaczynamy. Mamy Stany Zjednoczone jeszcze. Bez walkoutu, wszystko na to wskazuje. Ta, Sauer 85, tak jest. No i teraz paczka za 125 tysięcy coinsów. Jest coś specjalnego? Jest! Okej, mamy, słuchajcie, prawdopodobnie podwójny walkout. Aha, to będzie pojedynczy walkout. Jest Sesko. No dobra, Sesko 95 overall. RB Lipsk 98-93. No prawdopodobnie jego wartość, okej, na poziomie 100 tysięcy coinsów. No trzeba to przekminić, czy nie warto sprzedać. No dobrze, teraz 4 razy 85 plus. Czy tu będzie coś specjalnego? Znowu wymienna specjalna karta. Tutaj Norwegia i Jeneczka pani Hegerberg. Olympique Lyon, ale my jesteśmy ciekawi, kto wejdzie jak ten jako drugi. I patrzymy, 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 patrzymy. Proszę Państwa. Le Normand. Okej, 92. No dobrze, proszę Państwa, no i zobaczmy, czy coś tutaj jeszcze ciekawego oprócz Le Normanda. Nic ciekawego. Sam Hiszpan warty na razie 44K. Ale tu jest potencjał, że troszkę się zupgrade'uje. Dobra, no i moi drodzy, 3 tocy 94 plus. Czy tu będzie jeszcze boom Ferguson? Tu jest non-stop to samo, widzowie, non-stop. Nie liczę na cud, nie liczę. A może jednak? Oprócz Fergusona, Fede Valverde, Real de Madrid, Real de Madrid 96. Matko jedyna, to jest przepotężny zawodnik. Okej, Fede Valverde, polski Valverde, trafia Fede Valverde, pół miliona coinsów.
Ale żebyście nie byli zmartwieni, mam Fede Valverde w wersji czerwonej na tym koncie. Dobra, moi drodzy, Erling Haaland za Nazario. No dzisiejsze trafy niesamowite. I Nazario tym samym, no będzie super rezerwowym i pytanie za kogo? Chyba za Rafinie, bo nie używam tego Rafini. Więc tak to się prezentuje ten składzik. Widzowie, czy widzicie jakieś wzmocnienia potencjalne w tym zespole? Dajcie znać w komentarzu. No i moi drodzy, otwieramy piczka 92+ za elitę. No i popatrzmy. To jeszcze nie jest ten weekend, to jeszcze nie jest ten weekend, spokojnie. Antonio Di Maria jako kolejny, no dobra. Zrobili ligę weekendową do poniedziałku, bo automaty we wtorek. Ja pierdzielę, ale dymy. No i teraz, moi drodzy, ta najlepsza, wyjątkowa paczuszka. 3 razy 92+, no i patrzymy. De la France, LS, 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 Francja, LS, Francja, LS, Manchester United LS? Aha, Malard? To nieźle mi zmalowali w tej paczce. Ja mówię, jaki LS, jaka Francja, jaki United? Malard. Ty, no nie. A, dajcie spokój, dajcie spokój. O mój Boże, to wszystko jeszcze, o Jezu. No i mamy, proszę Państwa, zrobiliśmy Argentyńczyk, LS, Manchester United. To jest niesamowita karta. 4 playstyle, złote fineski. Alejandro Garnacho z potencjałem na upgrade z uwagi na to, że Argentyna naprawdę może daleko zajść w Copa America. Jeżeli zadebiutuje, dostanie zgranko dla napastników i pomocników. Jeśli piłkarz zaliczy 2 gole lub asysty, to 1 overall. Ok, jest to prawdopodobne. Dobra, moi drodzy, paczka PTG 92+. Czy tu będzie boom? Czy tu będzie boom? Rumunia? O Boże, myślałem, że Hadzi, to z tego Hadzi nie może polecieć. Nie wiem. Ajajaj, ale bym na pewno znalazł. Ej, on ma dobre staty, 94. Nice. No na bieżni wyglądałem meczek, no. Ale bym sam nie pomyślał o tym. A 200 koła prawie kosztuje. Ikony mogą... Co? Z tego ikony mogą polecieć? O stary, to robimy u nas to zaraz, okej. Dzięki za info. I teraz jeszcze ulepszenie to z 90+. Boże. Ty ostatni raz oglądałeś Awanturę o Końsy. Boże. Widzę, że tutaj fanka drużyny czarnych. Zobaczmy, PDG 92, kolejna próba. Tutaj mogą polecieć ikony, ale będzie chyba Janek. Uuu. Okej. Janek Oblak, nice, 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 nice. Już, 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 już.